Nie przechodzić, tylko ludzie. A ja jestem z rowerem, co mam zrobić? Patrzcie na jaki most na Wiejskiej stworzyli. Czy kogoś tu ewidentnie poniosło? Dobra. Słuchajcie, rower nam... Jezus Maria, czekajcie. Kogoś tutaj ewidentnie poniosło. Patrzcie na to, ja wchodzę sobie. Patrzcie teraz, wejdziemy rowerem. Spróbuję wjechać. No, zobaczcie. Bez barierek. Jak ktoś wpadnie do wody, jakieś dziecko wpadnie do wody. Pomyślał ktoś o tym? No właśnie. Piszemy dzisiaj apel do pana prezydenta, Jerzego Woźniaka, którego pozdrawiamy, żeby... Zaraz, patrzcie, wchodzimy. Ja muszę wchodzić tak, bo się boję, ewidentnie coś mi się stanie. No i teraz jesteśmy na rzece. Teraz pokażę, jak to wygląda. Mój kolega stoi w tle. Stoimy tak. I co zrobić? No wiadomo przejść. Ale patrzcie, to jest stromo. Proszę zobaczyć. Patrzcie, jak ostro. Kogoś poniosło. O, i mamy ostro. O. I koniec.